Przed chwilą rozmawialiśmy z okolicznym mieszkańcem, który na co dzień łowi ryby. Stwierdził on, że można tu znaleźć całkiem spore osobniki. Karpie, szczupaki, leszcze, liny. Sprawdzimy, czy tak faktycznie jest.
Ale od początku, bo dzisiejszy kierunek to miejsce, w którym Michalina Wisłocka, autorka słynnego podręcznika o miłości, nie tylko poznała miłość swojego życia, ale i napisała swoje dzieło Sztukę Kochania. Lubniewice to właśnie miejsce, do którego w dniu dzisiejszym zmierzamy. W samym mieście zjeżdżamy z trasy, by po chwili ujrzeć cel naszej wizyty. Czas na rekonesans i wypakowanie sprzętu.
Jesteśmy nad jeziorem Krajnik. To jedno z trzech jezior z tak zwanej grupy jezior Lubniewickich. Oprócz tego jest Lubiąż oraz Lubniewsko. Ten zbiornik jest najmniejszy, ale jednocześnie najgłębszy. Tutaj maksymalna głębokość wynosi ponad 35 metrów. Zobaczymy, co na tej głębokości jest, jeżeli chodzi o ryby, bo podobno najwięcej z nich jest właśnie na głębinach. Sprawdzimy to.
Oczywiście zweryfikowanie rybostanu to jedno, niemniej dla nas zbliżające się nurkowanie stanowi nie lada atrakcję. Po pierwsze, nie byliśmy tu wcześniej, więc jest to dla nas pierwsze nurkowanie w tym zbiorniku. I bez względu na to, jaką widoczność zastaniemy pod wodą, czy spotkamy zatopiony samolot, czy tylko piaszczyste dno, to uwielbiamy ten stan eksploracji. To takie nurkowanie w nieznane. Po drugie, chcemy znaleźć i zaliczyć najgłębsze miejsce w tym całkiem głębokim jeziorze i zobaczyć, jak wygląda jego dno. No to zaczynamy. Na początku mieliśmy lekkie obawy, bo widoczność nie zachwyca, natomiast po chwili jest znacznie lepiej. Różnego rodzaju artefakty to niestety stały element naszych jezior. Tutaj jest nie inaczej. Jesteśmy na głębokości około 10 metrów. Dno jest bardzo nieregularne. Pojawia się pierwszy okoń, całkiem sporych rozmiarów, a po chwili kolejny. Zresztą widać nie jest on sam. A czy to jest okoń? Pewności nie mamy, tak szybko uciekł.
Robi się coraz ciemniej. Jesteśmy na głębokości 15 metrów. Nasze nurkowanie zaplanowaliśmy jako bezdekompresyjne. Oznacza to, że w każdym momencie możemy się wynurzyć na powierzchnię, bez odbywania obowiązkowych przystanków dekompresyjnych. Na głębokości 20 metrów napotykamy jakieś płótno oraz sporo organizmów żywych. Głębokość 20 metrów jest też maksymalną głębokością dla osób, które ukończyły podstawowy kurs nurkowy. My płyniemy głębiej. Komputery nurkowe będą za chwilę alarmować nas, że kończy się czas bezdekompresyjny i pora wracać, a tak wygląda dno w najgłębszym punkcie jeziora. Takie niemal godzinne nurkowanie potrafi całkowicie oczyścić umysł, naładować akumulatory i sprawić, że wychodzimy w pełni zrelaksowani. Nawet gdybyśmy nie widzieli nic pod wodą, to nie ma znaczenia. Na głębokości 5 metrów oglądamy kompozycje utworzone przez naturę i kończymy nurkowanie.
Krajnik zaliczony. Głębokość maksymalna osiągnięta. Niestety nie możemy potwierdzić, że na dnie znajduje się mnóstwo ryb. W zasadzie to nie widzieliśmy <laughs> chyba żadnej. Natomiast rozmawialiśmy przed chwilą z panem Czesławem, który twierdzi, że drugie jezioro, Lubiąż, które znajduje się po drugiej stronie miasta, jest zdecydowanie bardziej obfite w ryby. Jedziemy tam, żeby to sprawdzić.
Jezioro Lubiąż jest uznawane za jedno z piękniejszych w województwie lubuskim. Tereny są tu niesamowicie klimatyczne, ale o tym innym razem.